Dzień dobry, a więc as you can probably tell, właśnie wstałam i jedziemy na Florydę. <laughs> Wyjeżdżamy do 2 godzin, także teraz muszę się ogarnąć, dopakować jeszcze jakieś ostatnie rzeczy. Główną walizkę już spakowałam wczoraj, ale no muszę pobrać jeszcze jakieś kosmetyki i rzeczy, które mogę wpakować dopiero dzisiaj. Jedziemy do Tampy. Ogólnie dzisiaj jest środa i zostajemy tam do niedzieli, ale przyjedziemy chyba dopiero późnym wieczorem, bo jedzie się około 7 godzin, ale nie wiem, chyba jeszcze mam się tam gdzieś zatrzymać po drodze, także trochę to powinno zająć. Ja mam teraz przerwę jesienną, chyba fall break i mam tydzień wolnego. Miałam od poniedziałku w zasadzie, no ale tak jak mówię, jest już środa i strasznie mnie wszystko boli. Wczoraj poszłam biegać, staram się w weekendy biegać i coś tam poćwiczyłam, także dzisiaj po prostu umieranko, jeśli chodzi o moje mięśnie. Ale no na szczęście nie będzie taki szczególnie intensywny dzień. W zasadzie cały dzień będę w aucie siedzieć, także powinno być git.
Whoa, oh. Got a pocket full of blunts and a stomach full of butterflies. Fly, fly, fly. And time is all we got, so I'm offering her some of mine. Yeah. Let your hair down, down a few digits on the dash in the middle of a desert, burning Michelin and gas. Yeah, she never ever put me in the past, way to grip. Then I caught her on a bluff like she called me in the summertime. I couldn't ever say I loved her, so I left her in the dust. And now I'm taking more trips than the Enterprise. And yeah, I'm feeling myself and I'll be filling my cup, but I'm a little bit less stressed. Every time we kicking it, she undressed. A little intermission and a lack of inhibition.
A więc przyjechaliśmy chwilę temu i ja sobie teraz siedzę na balkonie, chilluję, czytam, ale to niebo jest po prostu tak przepiękne. Moi host rodzice teraz poszli po pizzę jakąś, bo nie mieliśmy żadnego obiadu ani nic, a jest już jest 19, po 19, więc na razie po prostu sobie tu siedzę. Jest strasznie ciepło, jest jeszcze cieplej niż u mnie w południowej Karolinie.
I'm not the type to pay rent.
Jestem zakochana w tym niebie.
Either that or she regret me. And if it was a lie, I tell her it ain't upset me. Check, please. I could pay in full if you let me. I'm in my bag like it's checkmate. Shorty in the rough is a baguette. Wait, walking with the set I gotta set straight. Ask me how I've been, I say I've been great. But girl, this life can be so unfulfilling. And lately I've been thinking you the one to build with. It's hard to deal with. Emotions running sky high. These pills was easy.
Przyjechaliśmy dzisiaj na jakąś plażę, która nazywa się Clear Waters. Tak mi się wydaje i będziemy spędzać dzień. Ogólnie pierwsza rzecz, którą mogę wam powiedzieć, to piasek tutaj to jest cudo.
Jest dosłownie jak mąka. W Europie nigdzie nie widziałam. Możecie może usłyszeć po moim głosie, jestem trochę przeziębiona, także idealnie na wakacje. Ale mam nadzieję, że nie przerodzi się to w nic gorszego. Jest mega gorąco, jest ponad 30 stopni i jest strasznie wilgotno. Jakby idę i czuję się cała taka oblepiona tym powietrzem morskim. Ale czy to źle?
Not meant to be, really, I just want peace. Free from destruction, free from the past tense, losing an accent.
Także moja rodzina została sobie na plaży. Ja chciałam się przejść po mieście, gdzieś tutaj zobaczyć okolice i jak to wygląda i czy jest naprawdę jak na filmach, bo pierwsze wrażenie po przyjechaniu tutaj. Ogólnie jakby mieszkamy w hotelu w mieście Tampa, ale mieszkamy w takich obrzeżach i teraz jesteśmy w centrum, w takim bardziej turystycznym miejscu. I pierwsze właśnie moje wrażenie to, że wygląda to identycznie, jak wiecie, wszystkie jakieś takie zdjęcia z Miami, ta typowa zabudowa bardzo kojarzona ze Florydą, to dokładnie tak to tutaj wygląda, także mega mi się podoba, ale idę właśnie się przejść jeszcze na nogach, zobaczyć z bliska i na spokojnie. W ogóle w byciu na plaży uwielbiam to potem, jak moje włosy wyglądają po słonej wodzie, robią się takie super fale. Jest pełno palm, patrzcie na to. I właśnie to mam na myśli, mówiąc typowa zabudowa na Florydzie, czyli jakby takie niskie budynki i palmy przed nimi. I'm in love! Ale jest mega dziwnie, bo wiecie, jest już październik, jest dokładnie, nie wiem, 6-7 października, coś takiego, a to jest 30 stopni. Ja sobie w oceanie pływam, gotuję się, wystarczy, że naprawdę wyjdzie się na zewnątrz na parę minut, to jest już cały mokrym od potu, a w Polsce pizgawica. Przyszliśmy do jakiejś polskiej restauracji, jest ogólnie market z polskimi rzeczami i śmiesznie mega to zobaczyć. Jest tutaj w sumie sporo rzeczy, na przykład Prince Pola, Ptasie Mleczko i jest to po polsku wszystko, jakby w sensie etykiety są polskie, Tymbarki za mną. Jest prawie 17, wróciliśmy teraz do hotelu i chwilę odpoczywam. Nie wiem w sumie, co potem jeszcze będziemy robić, może pójdę na basen. Na razie idę oglądać serial i po prostu odpocząć. Lecę sobie teraz na basen.
Not broken. Now every seed we plant will bloom. I hate to find this true in you. I've watched every
Ja was najmocniej przepraszam za taki spam tym zachodem słońca, ale po prostu jest tak pięknie, że to jest niewyobrażalne i jestem zakochana. Powtarzam to na tym vlogu chyba już 10. raz. Floryda jest na pewno miejsce, w które kiedyś jeszcze wrócę. Pewnie już on my own, ale na pewno wrócę.
It's up to me. Reset the hearts and stop smoking. Stop stoking the flames that tear us up, tear us apart.
Idziemy teraz do jakiegoś brazylijskiego sklepu, bo ogólnie moja mama jest z Brazylii. I potem lecimy na basen, i potem na jakiś rejs, gdzie będziemy mieć też jakby zwiedzanie miasta. Także dzisiejszy dzień zapowiada się dość ciekawie i oczywiście zabieram was ze sobą, także zapraszam.
We're not broken yet. Now every seed we plant will bloom. I hate to find this true in you. I've watched everyone around you lose.
Także ja się wykąpałam, pierwszy raz zrobiłam jakiś make-up tutaj, więc od razu jakoś tak dziwniej, świeżej się czuję. Ale będziemy się zbierać zaraz na lunch i jemy ogólnie go w tej samym sklepie, gdzie byliśmy, w tym brazylijskim, ponieważ to jakby był taki sklep połączony trochę ze stołówką i można właśnie tam dostać wszystkie jakieś brazylijskie potrawy i tak dalej. Więc tam jedziemy na lunch i potem od razu jedziemy już na ten rejs. Aktualnie szukamy statku, którym mamy płynąć. A więc wysiedliśmy na pierwszym przystanku i jest tu jakby po prostu taki park. Generalnie jesteśmy z dzieciakami, więc to jest bardziej pod nich. Jest jakiś tam plac zabaw, ja się poszłam po prostu przejść po okolicy i ogólnie jest ładnie, ale jest taka trochę deszczowa pogoda. Tu za mną jest miasto, no i tu jest jakby taki spacernik i można sobie po prostu pospacerować. Ale powiem wam, że naprawdę czuję się teraz jak taki main character, spacerując sobie sama po Florydzie w deszczową pogodę.
A więc jesteśmy na drugim przystanku i sytuacja identyczna jak poprzednio. Dzieciaki na placu zabaw, ja poszłam na spacer. Generalnie znowu mam tu spacernik. Tu jest rzeka, jakieś ładne budowle za mną. O, tu są wieżowce. A więc idę, spróbuję się tam wbić bardziej w centrum i zobaczyć, co tam jest. To jest jakby jakiś festiwal a la Oktoberfest i tak dalej. Ale wstęp kosztuje $15 za samo wejście, więc chyba podziękuję i no idę zobaczyć do centrum bardziej. Ogólnie taka ciekawostka, tu gdzie jesteśmy w tym mieście, podobno jest jakby najdłuższy chodnik na świecie. W sensie, wiecie, takim jednym ciągiem. Rzeczywiście teraz sobie szłam cały czas jednym jakby chodnikiem. I challenge na dzisiaj to się tu nie zgubić, bo no jest to spore miasto i nie mam pojęcia, gdzie idę. Stwierdziłam, że jeżeli natrafię na jakąś kawiarnię czy coś takiego, to sobie kawę kupię. Ale nie wiem, na razie idę, bo nie chcę siedzieć na tym placu zabaw, już nasiedziałam się na tym poprzednim i po prostu wolę sobie eksplorować miasto. Update sytuacji, kawy nie znalazłam niestety, nie chciałam się zapuszczać bardzo głęboko, bo jakby moja orientacja w terenie jest dość dramatyczna, także zakładam, że gdybym poszła raz, to bym mogła nie trafić z powrotem, także wracam już powoli, kieruję się w stronę tego placu zabaw, gdzie wszyscy są i pewnie za niedługo będziemy płynąć dalej, jakiś kolejny przystanek. Jest już mega fajna pora dnia, robi się już, wiecie, tak powoli wieczór. Jest aktualnie godzina za 14 18, także już słońce powoli zachodzi, teraz też wiadomo, jest już jesienna, tutaj jesieni raczej nie zaznamy, no ale teoretycznie jesienne miesiące, także dni są zdecydowanie krótsze. Jakby dla mnie nie ma nic lepszego niż chodzenie po mieście w nocy. Po prostu to ma taki fajny vibe, jakby nie umiem tego opisać, ale pewnie sporo osób będzie wiedziało, o co mi chodzi. No po prostu chodzenie w nocy po mieście.
Nothing don't mean nothing unless we try. Let's hang on to this moment, there's still fight. Disasters become lessons after time. Have we become the hardest part of life?
Dzień dobry, witam Was w sobotę. Jest to już nasz trzeci pełen dzień tutaj i zarazem ostatni, bo jutro już koło pory lunchu, czyli 12, 13 wyjeżdżamy z powrotem. A dzisiaj idziemy do St. Petersburg, coś takiego, <laughs> jeśli się nie pomyliłam, i idziemy tam na jakiś targ, tak mi się wydaje, a potem na tą plażę, na której byliśmy w czwartek. Czemu każdy poranek nie może tak wyglądać?
And I don't know if this is what I get. Our lessons after actions is a step.
A więc ostatni nasz dzień dobiega końca. Siedzę w tym samym miejscu, gdzie siedziałam przedwczoraj i znowu będę oglądać zachód słońca. Dzisiaj niebo jest zupełnie czyste, więc zachód powinien być niesamowity, zresztą tak jak chyba zawsze tutaj. Ale jak widzicie, czytam sobie książkę i na razie jest naprawdę w porządku. Jestem na 71 stronie i jest dość ciekawie, więc polecam. Jest ostatni dzień tutaj, przyjechaliśmy na plażę, jest aktualnie 8:30 rano, wyjeżdżamy koło 11 i jest tak mega peaceful, po prostu nie ma w ogóle ludzi, wiecie, słońce dopiero wstało, ocean jest bardzo spokojny, zero fal, zero wiatru i jeszcze nie jest tak gorąco, także jest naprawdę cudownie.
Śmiesznie idę sobie i idę, już jestem dość daleko od brzegu, a ciągle wody mam, no nawet nie do pasa. Jeszcze jakieś 20 metrów przede mną jest moja host mama, która w miejscu jeszcze 20 metrów dalej ma wtedy wodę po pas. Więc dotarliśmy już do tego pala, gdzie jest napisane nie pływać poza tym punktem i ciągle mam tu wody no, dotąd, <laughs> także śmiesznie, zwłaszcza, że patrzcie, jak daleko jest brzeg. Myślę, że to jest co najmniej ze 100 metrów będzie, a jeśli nie więcej. I jakby jest tak strasznie peaceful, naprawdę. To jest taka idealne warunki, żeby pomedytować. Wróciłam, wzięłam szybki prysznic, no i niestety już się pakujemy. I będziemy zaraz jechać, także to chyba na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że poczuliście trochę tak, jakbyście byli tutaj ze mną. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.